Siemanko, z tej strony ekipa NexUrbex. Witamy Was na kolejnej wyprawie. Dziś będziemy eksplorować opuszczony elewator. Zapraszamy do oglądania.
Dobrze. Ale ma tą wyobraźnię.
Nie no, ładnie.
I tak o.
Czekaj, może wam jakieś fajne zdjęcia artystycznie.
Pierwsze pomieszczenie. Jak zwykle pełno niepotrzebnych gratów, śmieci, gazet. Po prostu lipa, po prostu lipa, no. Mi się wydaje, że czas już na elewator. Jesteśmy.
A, zobacz, nie
No, mówię ci, to było, mówię, tu przyjeżdżały te pociągi jeździły, tu były zsypywane różnego rodzaju, nie wiem, pszenica albo coś w tym stylu. No i po prostu, bo z tego co wyczytałem, to jeden zbiornik miał 4,5 tysiąca pojemności, nie? Tylko nie wiem dokładnie, gdzie te zbiorniki się znajdują. Mam nadzieję, że je znajdziemy. Fajnie by było. Dobra, uważajcie, jak chodzicie, żeby nie wpaść. Mamy wejście. Super, dostaliśmy się do środka. Super. Dobra. Mówiłeś, że znalazłem zbiorniki, tak? Pokaż mi je. Są pod nami, tak?
A dlaczego? Zobaczcie, co się tutaj dzieje.
A, to widziałem tam właśnie. O kurczę.
Tutaj zobacz.
O jacie. Nie wiem, czy zobaczycie to na filmie. Na kamerce. Ale na dole jest pełno wody. I wyglądają to na zbiorniki.
Dobra, idziemy zobaczyć dalej. Czekaj. Mamy jakieś wejście, to pewnie było wejście, ale od drugiej strony. Co tam przez nie widać? O. O jacie. Tu szła jakaś winda. Widać tam, bo są szyny i... O jacie. Szyny i linki. Ale powiem wam, że naprawdę konkretna.
Weź tę latarkę.
Małą chwilę.
Gdzie masz ją?
Obcym wstęp zabroniony. Musimy się zachować w miarę cicho, bo tutaj obok są domy mieszkalne. Powiem wam, że pełno wody. Woda, woda, jeszcze raz woda. O kurczę. Ale tutaj fajnie. Szymon czy Dasi?
To zalane pod ziemię?
O ja cię. Odsuń się, wyjdę. Wyjdę.
A coś tu chcę zobaczyć.
Zobaczysz. Ale tu nieźle. Dobra, ja się wycofuję. Idę eksplorować. Dalej te piętro. Trzeba tak trochę oszczędnie. Tak jak mówiłem, obok mieszkają ludzie. Jesteśmy na piętrze pierwszym. To jest pomieszczenie do tej windy. Gołębie. Ale nas przestraszyły. A to gołębie. Jak to wygląda? Fajnie? Ale super. Fajnie. To możecie zobaczyć, jak wyglądają te wagony, które już pewnie nie pojeżdżą po torach. Pewnie służyły do transportu. Tutaj przy jakiejś pszenicy albo coś.
O, ale wielki, naprawdę.
No, możecie wchodzić.
Dobra. Mi się wydaje, że te piętro zostało zwiedzone wraz z pięknym balkonem. Jesteśmy na piętrze na drugim piętrze, tak. Zaświecę na chwilę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda.
Gołębie.
Tak. To był zapewne jakiś syp. Mamy naszą piękną windę. Pokażę wam teraz, jak ona wyglądała. O, ja cię kręcę. W każdej chwili może spaść, naprawdę. Chyba że ją dobrze zablokowali i nie spadnie. Ale powiem wam, robi wrażenie. Powiem wam, że tam, im wyżej tych schodów, robi się coraz gorszy. Dobra, jesteśmy na kolejnym piętrze, czyli trzecim. No dzień dobry. Wita nas ta słynna dziura. Powiem tak, te piętro nie różni się niczym od tamtego. Czy od piętra drugiego. O, a co my tutaj mamy? Zaraz zobaczymy, może jakieś wentylacje? Nie wiem, możliwe, że jakaś wentylacja. Wow. Nawet coś tu się zachowało. I teraz tak. Pyk. Coraz wyżej, coraz wyżej. Nawet coś tu się zachowało. Jestem ciekaw, jak to wszystko wyglądało, jak to wszystko było na miejscu i to działało.
Ciekawe, uważaj, tutaj nie chodzisz.
Widzę wszystko. No raczej nie łaź po tym metalowym, nie? Ale nieźle. To jest ten syp, ten z dołu metalowy, taki duży. <laughs> Ciekawie to wygląda, naprawdę.
Czekaj, stój.
Patrz, tu jaki będzie ładny zdjęcie.
No ja fajnie zobaczę, tak kamerką chcę odmienić na razie.
Nie możesz iść tamtędy już, żeby cię nie widzieli.
Nie widać mnie, ale ładnie. Powiem wam, że widoki są przepiękne, nie? Dobrze. Nie chcę się tutaj odkrywać, żeby mnie wszyscy widzieli. Przejdę bokiem, bo zauważyłem ciekawą, ciekawą maszynę. Żadnej informacji na jej temat. Chociaż tutaj coś pisze. Amandus. <laughs> Produkcji niemieckiej. Mi się wydaje, że czas na kolejne piętro, na piętro czwarte. Zapraszamy was na piętro czwarte. Wszędzie to samo, no. Chociaż na tym piętrze trzecim tam coś było już. Tam już coś mogłeś znaleźć. Trochę maszyny. Ale strasznie tutaj wieje powietrze. Z której to strony? O, od strony pociągu. Od strony wagonów. Nikt tam nie ten. Zobaczcie, jakie to wielkie. Widok jest przepiękny. Ale budynek jest potężny. Piętra się praktycznie niczym nie odróżniają od siebie. Na niektórych można spotkać resztki maszyn, ale w większości to same rury, jakieś, nie wiem, sypy metalowe. O, mam jeszcze jedno. Jeszcze jedno piętro. Ono będzie ciekawe, ja coś czuję. Jesteśmy już na kolejnym piętrze. Już nawet nie wiem, którym, nie liczę tego. I standardowo nasza dziura. <laughs> Ale pełno tu odchodów. Pewnie ptaków. Gołębi, tak. Tak jak mówiłem, no praktycznie się niczym nie odróżniają te pomieszczenia. Gdzieniegdzie naprawdę. Słuchać strasznie gołębie. Nie wiem, czy je słyszycie, ale my je słyszymy dobrze.
Mamy naszą windę. O Jezu, ale mnie wystraszył ten gołąb. O, jesteśmy, o, są nasze gołąbki. Pamiętacie, co wam mówiłem o tej windzie? O tej windzie? To ona już była wysoko.
Chodź, idziemy.
Idziemy, bo się bulwersują. To już chyba nasze ostatnie piętro.
Nie wiem, nie, jeszcze jedno.
Myślisz?
No to dźwignę.
Dobra.
Uważaj, bo tu mnóstwo bani też.
Okazało się, że oprócz tego piętra, co teraz chodzimy, jest jeszcze jedno piętro.
Zapraszamy do windy. Zobacz z lusterkiem.
Nie wchodź do tej windy. Nie wchodź do tej windy. Bardzo nowoczesna podłoże drewniane. Nowoczesna lampa. Łuszcząca się farba olejna. <laughs> Cud. O. Powiem tak. Te pomieszczenie troszkę się odróżnia od tamtych poprzednich. Tym na przykład, że w miarę zachowaną maszynę mamy. Nie podejdę bliżej. Znów Amandus, Hamburg. Niemiecka maszyna. Pewnie coś przesiewała, bo ma kratki.
A tutaj,
<laughs> Znaleźliśmy UFO.
Czekaj, mam zamiar, czekaj.
Szymon będzie robił zdjęcia,
Czekaj. Dobra, relację.
które znajdziecie na naszym Instagramie.
<laughs> Czekaj.
Odwiedzajcie naszego Instagrama.
Nie się jak mocno.
No nie, no za mocne jest.
O.
Odwiedzajcie naszego Instagrama.
Nie uwierzycie. Znaleźliśmy UFO. A, proszę bardzo. Na stojaczku.
Mamy UFO. Przyleciało tu dość niedawno, bo z otwarte drzwi.
To jest rozłam.
<laughs> Zapomnieli zamknąć. Będą mieli zimno.
To jak UFO wygląda.
Może im zamkniemy, będą mieli zimno później.
Wchodzimy tam?
Czekaj, ja ci powiem, co tu jest, dobra?
Co to jest?
Nic ciekawego. Nic, tylko tyle. Jakaś <laughs> zapadnia. O kurcze. O kurcze.
Co?
Zobaczcie na to, jakie to wielkie.
Jezu, czekaj. O kurczę. I weź tam wpaść.
O Jezu, nie wyobrażam sobie tego.
Tragedia.
Nie chcę sobie tego wyobrażać, ani tego przeżyć na żywo.
O ja cię. Ja cię. Gdzie to się wszystko ukrywa? To są te zbiorniki.
Czekaj. O ja.
O matko, ale patrzcie na to. Jakie to wielkie. To są chyba te zbiorniki.
Pokaż. Kurczę.
Ale ten 4,5 tysiąca mi się wydaje, że więcej niż 4,5. Ale ogromny ludzie. Ja cię. Nie wiem, czy kamera odda
Czekaj, tu jest.
ten ogrom tego zbiornika, ale naprawdę potężny. Ale zobaczcie na to. Jakby mi tam kamerka spadła, płakałbym.
I weź na takim czymś.
Skoczyłbym za nią.
Weź pomyśl, że na takim czymś musisz pracować.
To jest takie niepewne. Nie no, to same takie zbiorniki, ludzie.
Ten jest największy.
Ogromne. Dobrze, mi się wydaje, że czas na nasze ostatnie piętro. Ja nie wiem. Wchodzimy na chyba już ostatnie piętro. Raczej tak, ale powiem wam, stan tych schodów jest naprawdę bardzo słaby i naprawdę nie róbcie tego, <laughs> nie naśladujcie nas w żaden sposób. Jesteśmy chyba już na ostatnim. Kierunek obrotów. O, już sobie to wyobrażam, pewnie ten bęben się kręcił i coś to robiło. Nie wiem co, ale coś robiło. Mamy nasze gołąbki. Pomieszczenie, to już jest poddasze. Patrzcie, co znalazłem. Nie, dobra. Nie podnoszę. Nie wiem, czy tam wchodzić, raczej nie. Nie będziemy ryzykować.
Tutaj też nic ciekawego nie zobaczę. Aha. Jest jakieś pomieszczenie. O, nasze UFO. Zamknięte? Kolejne UFO? <laughs> Idziemy na balkonik wyjść, zobaczcie, jakie są piękne widoki. I jak to wygląda?
Zobacz.
Gdzie Szymon?
Chodzisz w las.
Głupi. Dobra, ujadzie. Ale to trochę straszne.
Tam, zobacz.
Tak, widzę właśnie, że już tam wlazłeś.
Złażę, bo...
Zobaczcie tutaj na to. Jesteśmy prawie na najwyższym punkcie tego budynku.
Chodzicie tutaj?
Nie.
Daj mi kamerę, ja wejdę.
Coś trzeba nagrać.
Masz swoją, znaczy tą.
Czekajcie, zobaczcie.
Znaczy tą weź.
Na prawo mamy te wagony.
To daj, też. Wejdę ci fajnie.
Standardowo Szymonowi daję kamerkę. On lubi takie wyczyny.
Uwielbiam.
Stój. Dobra. No i dobra. Dość wysoko. Dobra. No. Zaraz zobaczysz, patrz.
Na to nie wejdę. <laughs> No to jest sama blacha. No dobra. Schodzimy, bo przypału jeszcze narobię. Dobra, tam nie ma co dalej wchodzić, bo wiesz, pełno wokół domów.
Siemanko, z tej strony ekipa NexUrbex. Chcielibyśmy wam złożyć wszystkim serdeczne życzenia, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Szczerego dzielenia się opłatkiem, szczerych życzeń świątecznych i noworocznych.
O. Tak jest.
Spełnienia waszych nowych postanowień noworocznych, oby wam jak najlepiej one szły. No i oczywiście co, pozdrawiamy całe grono urbexowiczów, wszyscy co zajmują się tą pasją.
Jeszcze raz życzymy pogodnych i wesołych świąt.
Na koniec chciałbym jeszcze podziękować wszystkim naszym subskrybentom, osobom, które nas oglądają. Zachęcamy Was do odwiedzania naszego kanału na YouTubie oraz naszego social media na Instagramie.
I to by było na tyle. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.
Piona.